Siemano. My dalej bez auta, no nie wiem, czy wam mówiłam, że już od tygodnia nie mamy samochodu, więc jadę tym roboczym. E, jadę kupić Antosiowi e, zeszyt do matematyki, bo mają mieć A cztery, kupiliśmy taki standardowy. Na jutro już ma pierwszą matematykę. Sorry, że tak trzęsie, <laughs> chyba trzęsie bardzo, nie? Ale no, taki, taki uchwyt profesjonalny. No i jadę to ogarnąć, może okładki będą na zeszyty. To też muszę kupić na książki, bo na Laury książki do pierwszej klasy one nie są typowe, takie A cztery. No i mam w ogóle same te samoprzylepne, a książki są zwrotne, więc mogłyby się poniszczyć od tych samoprzylepnych. Mogłabym je poprzerabiać, no ale nie będę taśmą kleić. Okładki przydadzą się na kolejne lata. Antoś też przyniesie zeszyty ćwiczeń i wszystko, więc będziemy z tym działać. Yy, strasznie cie-, yy, głośno w tym aucie w ogóle jest, ale muszę mieć szyby otworzone, bo tu chyba klima nie działa. Nie wiem. Nie wiem, albo ja po prostu jej nie umiem włączyć. No, zobaczymy. Może działa. Yy, nie wiem, może działa. Włączyłam chyba. No i tak, jak tam uczniaki wasze? Yy, czy może jacyś uczniowie mnie oglądają? Czas start, nowy rok szkolny. Laura podekscytowana niesamowicie. Yy, zasiadła dzisiaj w ławce. Jutro już normalny dzień. No wiadomo, ten pierwszy tydzień to jest taki zapoznawczy. U mnie to na pewno tak będzie i u Laury, i u Antka, bo Antoś poszedł do czwartej klasy, więc nowe przedmioty, nowe nauczyci-, nowi nauczyciele. Ale zadowolony jest z planu lekcji, ze wszystkiego. Ja w sumie też, najwcześniej kończy trzynasta dwadzieścia pięć, najpóźniej czternasta dwadzieścia pięć, ale chodzi do szkoły na ósmo, ósmo, na ósmą ma raz, a tak to ósma pięćdziesiąt pięć i dziewiąta, yy, nie, ósma czterdzieści pięć, kurde, nie, pięćdziesiąt pięć i czterdzieści pięć, kurde, nie wiem, <laughs> chyba pięćdziesiąt pięć się lekcje zaczynają. No i nauczymy się wszystkiego. No i co? Nowy etap, powiem wam, że lekko jestem zestresowana. Dzisiaj chcę uzupełnić też wszystkie dokumenty odnośnie, wiecie, świetlic, obiadów i tak dalej. Laura, bo Antoś już nie będzie na świetlicy. Nie wiem, czy tak jest wszędzie. U nas jest świetlica do... Czekajcie. Tu, tu, tu. Tędy?
Nie muszę tam jechać. Nie, dobra, bo jadę do Jana. Dobra, tam jest Jan. <laughs> Zgubiłam się trochę. No i Laura ma jiu-jitsu dzisiaj. Ostro jej się zacznie sezon. Tańce jej się zaczynają od przyszłego tygodnia. Dzisiaj mam zebranie w szkole tańca Laury, bo z Laury grupy chcą zrobić reprezentację i będą yy, yy, jeździć na zawody też. Chcą się przygotowywać na jakieś zawody. No i zobaczymy, ruszy, wystartuje, a czy ogarnie to wszystko, bo tak naprawdę piątek, poniedziałek, wtorek, środa i piątek ma zajęcia, bo dwa razy w tygodniu ma jiu-jitsu i dwa razy w tygodniu ma tańce. No i ja nie wiem, czy ta dziewczyna mi wydoli po prostu, tak, wiecie, plus szkoła. Wiecie, no w tych pierwszych klasach ona jest taka w ogóle dziewczyna zdolna, chwalę się, chwalę się, nie żalę się, bo mam zdolne dzieci. Antoś mi nie przynosił w szkole żadnych problemów. Uczył się naprawdę wszystko w porządku i nie trzeba było go nawet pilnować. Laurcia myślę, że będzie podobnie. Ona chętnie czyta. Już wiecie, no już czy, czyta na zasadzie literowania, jej nie cisnęłam, żeby umiała już czytać, ale już zaczyna, wiecie, takie krótsze wyrazy składać i no powiem wam, że jestem z niej naprawdę. Ja jechałam cały czas bez świateł. Je, nie nauczona jestem, że wiecie, trzeba włączać, nie włączają się automatycznie. Także no jestem z dzieciaków bardzo zadowolona i tu akurat podchodzę, czy oni sobie dadzą radę z dużym spokojem. Bardziej mnie przeraża właśnie ten powrót do tu zajęcia, tu to, tu jakieś zebrania i mówię, muszę sobie dzisiaj kalendarz kupić. No to jest mój must have, który muszę sobie kupić. No i mm, pozapisywać już wszystko, bo jest z jiu-jitsu jakieś badania, jakieś zebranie dzisiaj, ale to akurat mm, mąż pojedzie, tata Laury. E, a ja pojadę na to zebranie na tańcach, no bo nie, nie, da, nie ogarnę inaczej. Nie mam auta, ale ja mam blisko, do, więc sobie śmignę na rowerku. Jest piękna pogoda, więc piękne rozpoczęcie roku szkolnego. No i przyjedziemy, to pokażę Wam wyprawkę, takie back to school, coś takiego. No nie rozgaduję się już.
Dobra, jestem. E, takie Laurka ma, zobaczcie, podpisałam jej, żeby jej się jakby ktoś miał takie same, takie jej kupiłam z, mm, chyba z Dizzy, no z Dizzy trampeczki po, e, po szkole. Ona mówi, ja chcę takie do chodzenia. Ona ma jeszcze różowe trampki do chodzenia i ma z Hello Kitty Adidasy do chodzenia i jeszcze jedne takie sneakersy szmaciane. Antoś sobie takie wybrał, on ze Sprandi, e, do szkoły.
A buty ja zamierzam dzieciakom moim dopiero kupić jesienne, takie typowo, takie ala trekkingowe chcę im kupić, bo te zimy teraz są takie, że mało co się chodzi i dopiero jakby były jakieś ferie albo rzeczywiście się śnieg zapowiadał, to ja nawet dla Laury chyba mam z Decathlonu po Antku, no, no nieśmigane e, śniegowce, więc je zostawiam. Tu mam już Laurce wyprawkę spakowaną, dwa bloki A trzy techniczne, to Wam nie będę pokazywać. No i czekajcie, bo tu jest mega bałagan, mega jest rozgardiaż, ja się zabieram za takie grube porządki, ale to po kolei. Co tu mamy? Bloki techniczne kolorowe, bloki y, y, z kolorowymi kartkami, y, kolorowy papier, y, tak bambino takie mają mieć, pędzelki mamy na back to school, z pentela, pastele, to faktycznie rzeczywiście Antek jak ten korzystają, plastelina, co jeszcze mamy? Farby plakatowe, no i klej magii. To ma w tej reklamóweczce już przygotowany na jutro. I tornister Wam pokażę, poczekajcie. Tornister prezentuje się o tak. Proszę bardzo. Laura pojechała na jiu-jitsu, tak. To sobie dokupiła w Sinsayu, ale ten brelok już był przy tym. I dostajecie od pani Witaj w szkole taką koniczynkę, więc tu jej przypięłam. Fajny ten plecaczek z Kulpaka, ale powiem Wam, że dużo większy niż ten, który miał Antek. Nawet tam nie patrzcie, czekajcie, ja muszę jakoś tą kamerę przekierować, no bo tam jest taki syf. No i co tu mam? Mam już spakowane ćwiczenia, już oprawione ćwiczenia, bo miałam oprawki takie, wiecie, te przyklejane, bo ćwiczenia mogę tym do angielskiego mają takie książki, nie wiem, czy wszyscy mają takie same, chyba co szkoła to coś innego, nie wiem zresztą. Wiem, że te książki się, ale to chyba wszyscy mają takie, wiem, że się pozmieniały, trochę wymięta już ta okładka taka brzydka na tych ćwiczeniach, no takie miałam te okładki. Tą właśnie muszę wymienić, bo ta też taka jakaś brzydalska, ale te jakieś, wiecie, bo to miałam z tamtego roku gdzieś pochowane, nie wiem, czy tej też nie wymienię, bo taka też jakaś przyorana, ale to już jest przyklejone. A może dałoby się, to zobaczymy. Ale kupiłam okładki, więc jej dam. Pokażę Wam jeszcze piórnik, taki sobie Laurcia piórniczek wybrała. No i tu w środku ma to, co było na rozpisce, czyli dwa ołówki. Ja kupiłam jej takie grubsze kredki, też jej kupiłam te takie, wiecie, kanciaste, żeby to lepiej kształtuje. Nożyczki, nie te, które powinna mieć. To znaczy, dobre one są. Linijkę, nie ma tu miejsca na linijkę właśnie, trochę lipa, że nie ma takiego jakiegoś, wiecie, szerszego Ale to ma tu z boczku. No i wzięła sobie jeszcze taką gumkę i na dole jest strugaczka, yy, więc ma dwa w jednym. No i tu podstawowe kolory kredek. Yy, I takie, no oczywiście ze Stitchem, bo jakby mogło być inaczej. Antoś sobie kupił taki, też z Coolpacka. Fajny plecak. I piórnik jeszcze sobie kupił, taki fajny też, taki in, inny, inszejszy. Co on tu ma powkładane? Flamastry, gumkę, kredki. Taki mało pojemny trochę. Tu co sobie, o, pobrał sobie już długo. A, mój długopis, no na, na ba. Co on to ma za pióro? On miał takie pióro kupione? Może? Nie pamiętam. Tu ma wkłady do długopisu, to też mu nie jest potrzebne do noszenia. Tu mu kupiłam taki właśnie długopis z wkładami. Piszą w ogóle? Ja to sprawdzę. O, fajny. I jak się mu wypisze, to jeden wkładzik mu mogę tu włożyć, żeby miał zapas. Z zeszytami też chyba trochę zaszalałam, za bardzo. No właśnie, ja mu taki do matematyki kupiłam, jeszcze opisany, a on takiego nie będzie potrzebował, ale no to będzie na przyszłe lata, ma mieć ten. Ale kupiłam mu taki tematyczny do religii. O proszę, tu jest nawet akt wiary, wszystko, sakramenty święte, wszystko tu jest. Ja pewnie jak zawsze przesadziłam z tymi rzeczami do szkoły, ale trudno, a teraz już jestem na rowerze. Zwłaszcza z okładkami, kupiłam okładek, jakby ktoś <laughs> potrzebował, dajcie znać. E, jadę, muszę tylko Antkowi dać znać, bo pewnie nie wziął klucza, e, gdzie ma klucz i jadę sobie na rowerku na spotkanie, na zebranie do Milenium, no, e, do szkoły tańca Laury. No. Że sami odpadła. Chciałam wam pokazać bocianki. <laughs> Pasą bocianki, ale tak słońce świeci, że wam bocianków nie pokażę. A jeszcze są bocianki, będą niedługo lecieć. W tamtym roku miałem problem, bo miałem takiego opóźniony chyba ten miot. I późno wyleciały bardzo, już dawno bociany wyleciały. Ale wyleciały w końcu. No, bocianki. Bocianki. Już niedługo polecą stąd. Bocianki.
Bije mi po tych zajęciach. Laura będzie trenować na nowej sali. Także muszę moje hakuro obciąć. Patrzcie, jakie hakuro zarośnie. Muszę je jeszcze przyciąć w tym roku.
Wyciągasz tutaj, odkręcasz, wycio- wiesz, przechylasz, żeby wypadł.
No.
Wyciągasz to i nalewasz, nie?
No.
I wkładasz tu.
No ale mi się nie skończy, bo ja na treningu tak jak się zmęczę.
No ale Laurcia, wodę trzeba pić, woda jest najważniejsza. I chodź, dam ci.
Zaczynamy przygodę z tranem i tu mamy rutinoscorbin, tak. Jedziemy.
Kochani, jest już dzień następny, ja już zaczęłam nagrywać następnego vloga, ale wiem, że się w tym nie pożegnałam. W międzyczasie, jak będą się już pojawiać vlogi na bieżąco, pojawią się jeszcze vlogi z wakacji, bo mam te materiały i bardzo mi ich szkoda, żeby one się zmarnowały, żeby tak dla mnie po prostu gdzieś to tam na tych YouTube'owskich serwerach zostało. I ja sobie je wrzucę, a przy okazji jak będziecie chcieli, możecie sobie też obejrzeć. Nie wiem w ogóle, co tam z nich wynika, ale chciałabym, żeby one się jeszcze, jeszcze pojawiły, także na pewno sobie te vlogi będę chciała jeszcze wrzucić na YouTube, ale tak to już będą pojawiać się na bieżąco, już po prostu nie będę wrzucać tych vlogów starych, które nagrałam do tej pory. Nie chcę do tego wracać, bo szkoda mi czasu, a chcę na bieżąco do Was wrócić i chcę, żeby tu po prostu na YouTubie się działo. Że, to znaczy, no żeby ten kanał był, żył, a nie mm, obumierał co chwilę. No, powiem Wam, że to nie jest takie lekkie, jak się niektórym wydaje. Dużo z Was pisze do mnie, kiedy vlog, kiedy vlog, kiedy vlog. Ja już nawet nie odpisuję, bo nie wiem, kiedy vlog. Życie weryfikuje. Ja jestem często sama z dwójką dzieci. I muszę ogarnąć życie. Mam wymagającą rasę psa w domu. Muszę ogarnąć dom. Jak wiecie, poświęcę się jednemu, to drugie wymyka się spod kontroli. Ale powiem Wam, że biorę się za taką życiową rewolucję, zwłaszcza w domu. Minimalizm, muszę, ograniczam wszystko. Także czy, szykujcie się na taką serię porządkową na vlogach. Nie wiem, jak w ogóle znajdę czas, żeby nagrywać i to robić, ale postaram się to zrobić, bo to wcale nie jest takie hop siup, jak się komuś wydaje, że się postawi kamerę i się nagrywa. Bo potem można tak zrobić, postawić kamerę i nagrywać, ale potem trzeba godziny spędzić na tym, żeby ten materiał obrobić i tak naprawdę, wiecie, z tych godzin, godzinnego nagrywania y, zrobić e, na, nawet dobra tego półgodzinnego vloga. E, więc y, no, tak to wygląda. Ale no, y, bo, bądźmy dobrej myśli, musicie we mnie uwierzyć i kciuk do góry, subskrypcja na zachętę i do usłyszenia w następnym vlogu. I zróbcie ruch w komentarzach, bo y, to też dużo daje. Dobra, pa. Działam, siedzę przed komputerem, syf mam totalny w domu, ale ja to ogarniam, ja wracam. Powiedziałam, że wracam, to wracam.